W dzisiejszym programie co to jest radykalne wybaczanie i czym różni się od wybaczania tradycyjnego, na czym polega, jakie narzędzia stosuje, dlaczego tak trudno nam wybaczać, co należy zrobić, by wybaczyć i dlaczego warto to zrobić. Poznamy także krótką technikę radykalnego wybaczania. Zapraszam.
Na program zaprasza sponsor, producent naturalnego preparatu na stawy w w w kropka biwanol kropka p l.
Dzień dobry, Dorota Tuńska, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam na dzisiejszy program. Moim gościem jest dzisiaj Małgorzata Mikołajczyk, konsultantka Totalnej Biologii, trener radykalnego wybaczania i mediator. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Dzisiaj porozmawiamy o radykalnym wybaczaniu. Każdy człowiek w swoim życiu doznaje różnych krzywd, niesprawiedliwości, przykrości, czasem wielkich traumatycznych wydarzeń. Często czujemy się właśnie zranieni, skrzywdzeni, obwiniamy innych za to, co nam się przytrafiło. Często nie umiemy wybaczać, bo uznajemy wybaczenie za akt słabości albo aprobaty sytuacji, która się wydarzyła, albo akceptacji przyzwolenia na pojawienie się jej po raz kolejny. Małgosiu, proszę powiedz nam, dlaczego warto wybaczać?
Tak naprawdę to nie mamy innego wyjścia. Musimy wybaczać, musimy się tego nauczyć, ponieważ trzymając różne urazy i żale w przeszłości, czyli właśnie związane z przeszłymi trudnymi zdarzeniami, trzymamy również tam naszą energię. I wybaczając, odzyskujemy tę energię i możemy w chwili obecnej doświadczać więcej szczęścia, więcej zrozumienia, lepszego życia, bycia zdrowszym, lepszym człowiekiem. Ponoć możemy również wtedy brać większą odpowiedzialność za siebie i za innych, za to, co nas w życiu spotyka. I, i myślę, że to jest najważniejsze właśnie w kwestii wybaczania, żeby móc żyć dnie, jak najbardziej i naj, naj, najbardziej dniem dzisiejszym.
Tak, bo te złe emocje, te negatywne emocje trzymają nas niejako jak w imadle, prawda? Powodują takich, trzymają nas w takich niskich energiach i właściwie pozbawiają na tej, nas tej radości życia. My wciąż rozpamiętujemy jakąś sytuację, która nam się przytrafiła, jakąś taką ciężkie, traumatyczne wydarzenie, czy to była jakaś choroba, czy to była jakaś nasza, czy jakiś kogoś bliskiego i obwiniamy drugą stronę i kurczowo trzymamy się tego sposobu widzenia, tej percepcji, prawda? Ta, takiego spojrzenia na tą sytuację.
I, i, i nie umiemy wybaczyć, po prostu nie umiemy wybaczyć, bo, bo nie umiemy tej sytuacji zobaczyć inaczej, z innego punktu widzenia.
Dokładnie właśnie tak jest. Nie umiemy jej zobaczyć inaczej i właśnie w tym pomaga nam radykalne wybaczanie, które daje nam kilka różnych narzędzi, żebyśmy mogli właśnie nauczyć się tego, czego nie zostaliśmy nauczeni w dzieciństwie i w całym okresie wychowania, i w całym procesie wychowawczym. No, zostaliśmy tak, a nie inaczej uwarunkowani i jest to, zwłaszcza w naszym społeczeństwie, dosyć mocno, mocno widoczne, że to trzymanie właśnie uraz i brak wybaczania jest taką naszą trochę przywarą narodową, której warto by było się pozbyć i nauczyć żyć zupełnie inaczej.
Małgosiu, mówisz o radykalnym wybaczaniu. Ten termin może nie jest wszystkim znany. Czym różni się radykalne wybaczanie od takiego wybaczania, po prostu tradycyjnego wybaczania?
Tradycyjne wybaczanie tak naprawdę to jest pojednanie, czyli my z kimś się jakby godzimy i to jest takie tradycyjnie postrzegane wybaczanie. Natomiast radykalne wybaczanie polega na zupełnej zmianie perspektywy postrzegania danego wydarzenia. Czyli my wydarzenie, które postrzegamy obecnie z punktu widzenia świata ofiary, zaczynamy postrzegać w zupełnie inny sposób, w pełni jakby zrozumienia. Bierzemy za odpowiedzialność za to, co nam się przytrafiło i co my sami zrobiliśmy. Zaczynamy po prostu inaczej patrzeć na daną sytuację, którą do tej pory postrzegaliśmy tylko i wyłącznie z punktu widzenia świata ofiar, czyli naszej urazy i oskarżając inne osoby o to, co nam się przytrafiło.
Tutaj jest taka pewna nasza sprawczość w tym wszystkim, tak? Że jesteśmy również współwinni tej sytuacji, że myśmy w ogóle w tą sytuację weszli, że byliśmy w jakiś sposób w nią zaangażowani i że nie możemy tego przerzucać tylko i wyłącznie na mm, osobę, której właśnie czujemy, że, że właśnie, że, że nam zaszkodziła, tak? Że nie możemy wybaczyć, że, nam, że nas skrzywdziła.
Tak, natomiast na pewno nie możemy tutaj patrzeć z pozycji w ogóle winy, dlatego że zgodnie jakby z zasadami radykalnego wybaczania nie ma winnych i nie ma niewinnych. Nic, nikt nic nikomu jakby nie robi. Wszystko się zdarza dla nas, a nie nam. I tutaj w, w, w ramach właśnie treningu radykalnego wybaczania uczymy się właśnie postrzegać to zdarzenie traumatyczne, jakąś przykrą sytuację dla nas, przykre zachowanie się ze strony innej osoby, jako coś, co ma być dla nas lekcją i możliwością do przepracowania jakichś ukrytych, wcześniej doświadczonych ran, ponieważ właśnie ta zmiana perspektywy, perspektywy pozwala nam na zupełnie inne spojrzenie na daną trudną, czasem bardzo traumatyczną sytuację.
No ale to jest tak, jak wspomniałeś, wspomniałam na początku, prawda, że my nie chcemy wybaczyć, bo nie akceptujemy tej sytuacji, która się wydarzyła. Nie chcemy dać też przyzwolenia Jakby okazać tej słabości, że wybaczamy, czyli jakby nie chcemy zaakceptować tej sytuacji i wciąż kurczowo się tego trzymamy, no właściwie to szkodząc sobie, bo tak naprawdę, bo jest takie świetne powiedzenie, że my się zadręczamy, a inni mają się świetnie z tego powodu, bo wcale nie patrzą na tą sprawę tak, jak my ją widzimy.
Tak? Tak, tak, dlatego że nasz żal i nasze właśnie rozpamiętywanie y, tych przeszłych urazów i, i krzywd doznanych y, właśnie nie pozwala nam jakby pójść do przodu, nie pozwala nam na to, żebyśmy mogli się cieszyć dniem dzisiejszym. Dlatego warto, naprawdę warto się tego nauczyć i stosować takie powiedzenie, które mówi, o którym mówi radykalne wybaczanie. Udawaj, że coś działa, dopóki nie zacznie działać. Więc nawet jeżeli my na dzisiaj nie umiemy wybaczać i nie do końca nam to wychodzi i mamy z tym trudności, to warto próbować, próbować i cały czas się uczyć. I tu daje nam radykalne wybaczanie właśnie kilka narzędzi, które możemy powtarzać aż do skutku, aż do momentu, kiedy poczujemy, że uwolniliśmy się z tego, z tej potrzeby trzymania się właśnie i bycia w tym świecie ofiar, i trzymania tych, tego żalu i osądzania innych i, ym, i zrzucania na nich winy za nasze niepowodzenia i różne rzeczy, które nam się przytrafiają w chwili obecnej.
My nawet jeśli uświadomimy sobie, że to wybaczenie ma sens, że warto byłoby to zrobić, ale jednak nie umiemy tego zrobić. Dlaczego właśnie nie umiemy wybaczać? Dlaczego jest to dla nas tak bardzo trudne? Niekiedy to jest tak, że wręcz utożsamiamy się z tą krzywdą, że ta krzywda określa niejako naszą tożsamość.
Tak naprawdę to jest właśnie podstawowa rzecz, której nikt nas nie nauczył i nie pokazał nam, jak to robić, dlaczego to robić, jakie możemy mieć z tego korzyści i po co w ogóle jest nam to potrzebne. I życie w takim świecie ofiar potem staje się jedyną możliwością dla takiej osoby, która doświadczyła właśnie jakichś trudnych sytuacji. Pozwala jej to na nie życie w rzeczywistym, prawdziwym świecie, tylko życie właśnie w takim zamknięciu, w, w rozpamiętywaniu przeszłości i w obwinianiu innych za swoje dzisiejsze, poprzednie i przyszłe niepowodzenia. Jest to pewnego rodzaju strefa komfortu, choć wcale nie musi być komfortowa i na pewno taka nie jest. Natomiast pozwala nam na to, że żyjemy w czymś, co znamy i w czym potrafimy się odnaleźć. I to jest ta trudność właśnie w tej zgodzie na wybaczanie trudnych historii i innym osobom i trudności, które i tych krzywd, które doznaliśmy z ich strony.
Tak jak wspomniałaś, to jest tego także trzeba się nauczyć. A jeżeli w dzieciństwie nie jesteśmy nauczeni Wybaczania, bo to jest taka pewna faza rozwojowa wieku dziecka, kiedy ma takie silne poczucie sprawiedliwości, to potem idziemy w dorosłe życie, dźwigając ten wór niewybaczonych sytuacji. Musimy się tego po prostu nauczyć. Tylko jak?
Tak, to jest, to, to właśnie, co przed chwilą powiedziałaś, to jest właśnie nasze, nasza perspektywa postrzegania.
Jak się tego nauczyć?
I teraz nauczenie się wybaczania polega na zmianie perspektywy postrzegania rzeczywistości, wszystkich zdarzeń, jakie, jakie, jakich doświadczamy i wszystkich sytuacji życiowych. Jeśli my weźmiemy odpowiedzialność za wszystko, co nam się w życiu przytrafia, czyli wszystko, co nam, czego w życiu doświadczamy, co sami zrobiliśmy i co sami, i co nam zostało zrobione, traktujemy to jako skutek czegoś, co wcześniej się wydarzyło i w ten sposób na to patrzymy, to tak naprawdę to jest dopiero ta, ta podstawa do tego, żeby nauczyć się wybaczać, żeby nauczyć się, żeby nauczyć się właśnie postrzegać innych ludzi i rzeczywistość w taki sposób, który, który nas wyciąga z tego świata ofiar, w których się, w którym się znajdujemy, właśnie nie umiejąc wybaczać.
Być może jest też tak, że ta trudność w wybaczaniu bierze się z tego, że pewne nasze doświadczenia się powtarzają, prawda? Nawet z tą samą osobą chociażby, tak? Że kiedyś w przeszłości doznaliśmy z, ze strony tej osoby jakąś krzywdę, której nie, nie uzdrowiliśmy, nie wybaczyliśmy i za jakiś czas życie stawia nas przed taką sytuacją, że doświadczamy czegoś ponownie i to się niejako kumuluje i jakby te emocje no, są mocniejsze, silniejsze i jest nam jeszcze trudniej wybaczyć.
Jak najbardziej i właśnie radykalne wybaczanie daje nam tutaj narzędzia do tego, żebyśmy mogli wybaczać na bieżąco, żeby te różne rzeczy się nie kumulowały. A tak naprawdę docelowo właśnie, tak jak już wspominałam, żeby żyć bez konieczności w ogóle wybaczania. Jeśli zdamy sobie sprawę z tego, że żyjemy w świecie przyczynowo-skutkowym i doświadczamy jakiegoś skutku w postaci trudnych doświadczeń, to na pewno jest tego jakaś przyczyna, która się wydarzyła wcześniej. I czy ta przyczyna jest związana z, z jakąś winą, to już jest właśnie nasza perspektywa. Jeśli my czujemy potrzebę obwiniania kogokolwiek, czegokolwiek, sytuacji, zdarzenia osoby, to znaczy, że my mamy, my trzymamy się naszych przekonań i patrzymy na tę sytuację zgodnie z naszymi przekonaniami i uwarunkowania i stylem wychowania, w jaki, w jaki sposób, e, e, jaki był wobec nas stosowany. Dlatego e, ta nauka i z, e, wybaczania i zastosowania w, tej, w tym celu właśnie narzędzi, które proponuje Colin Tipping, pod nazwą Radykalne Wybaczanie, jest bardzo pomocne w tym, w tej nauce i w tym odzyskiwaniu energii z przeszłości po to, żeby w dzisiejszym świecie i w przyszłości żyć zdrowiej, lepiej, szczęśliwiej i pod każdym względem po prostu bardziej mieć satysfakcjonujące życie.
Ale słuchaj, ale może jest jeszcze i tak, że z tego niewybaczenia czerpiemy jakieś profity, że to są dla nas jakieś plusy, dlatego tak mocno trzymamy się tej urazy.
Tak, oczywiście bardzo często e, takie życie w świecie ofiar daje nam e, różne profity, zaspokaja naszą potrzebę na przykład atencji, e, uwagi, e, tego, że inni okazują nam właśnie takie współczucie i my w tej, w takiej sytuacji możemy się właśnie czuć lepiej, lepiej od innych, bo tutaj działa już również takie, taki system przekonań. Jeśli ja mam przekonanie, że ktoś inny zawinił, no to ja wtedy mogę się czuć lepiej. I takie korzyści jak najbardziej, jak najbardziej mamy na pewno i to utożsamienie się z ofiarą staje się takim, taką naszą troszkę dużo, drugą tożsamością. Dlatego praca z, z wybaczaniem jest taka trudna, bo nie jest naprawdę to proste, żeby wybaczyć komuś, kto zrobił nam jakąś bardzo dużą krzywdę. Ale naprawdę warto, warto próbować robić i tego się nauczyć.
A co zrobić w sytuacji, kiedy nawet, jak już chyba wspomniałam, jesteśmy już świadomi tego, że chcielibyśmy wybaczyć i że to jest, to się nam po prostu opłaca, ale wciąż nie umiemy tego zrobić. Coś nas blokuje i nie wiemy, co to jest.
Wtedy najlepiej poddać się po prostu procesowi. Procesowi z, w ramach właśnie narzędzi radykalnego wybaczania, ponieważ one działają nawet wtedy, kiedy my w nie nie do końca wierzymy, kiedy my nie umiemy właśnie sobie poradzić. One zostały po to stworzone, one działają na troszkę innym poziomie świadomości niż, niż normalnie pracuje nasz mózg. Wchodzimy w, jakby w ten, w ten proces przez tak zwaną ósmą czakrę, która się znajduje nad, nad naszą głową i tam ta, ta praca właśnie z radykalnym wybaczaniem na tym innym poziomie świadomości przynosi zupełnie inne efekty niż takie świadome stwierdzenie, tak, ja już komuś wybaczam albo nie trzymam urazy. To może nie przynieść takich efektów właśnie, o których mówisz, i wciąż raz za razem możemy się czuć znowu jakby atakowani tym brakiem wybaczenia ze swojej strony, mimo żebyśmy je bardzo chcieli tego wreszcie doświadczyć.
Zatem co należy zrobić, żeby wybaczyć?
<laughs> Zatem najlepiej zacząć stosować właśnie to, co już zostało sprawdzone, czyli różne narzędzia radykalnego wybaczania, które, które które pomogą nam uzyskać właśnie ten efekt. Nie jest powiedziane, że zrobimy raz jedną rzecz i już przybędzie efekt ostateczny. Czasem trzeba je powtarzać raz, drugi, trzeci, czwarty, piąty, czasem wiele razy. Natomiast na pewno warto, warto próbować i próbować różnych. Mamy cztery takie główne narzędzia radykalnego wybaczania. Pierwszy to jest arkusz radykalnego wybaczania i ten arkusz najlepiej przerobić z trenerem radykalnego wybaczania, ponieważ warto mieć świadomość tego, o czym się mówi. I trener jest tutaj osobą, która pomaga właśnie w zrozumieniu. To nie jest terapia radykalnego wybaczania. Dlatego to się nazywa trening, bo my się po prostu właśnie w ramach tego, tych spotkań uczymy właśnie tego wybaczania i docelowo wybaczania na bieżąco. Drugim takim narzędziem są cztery kroki radykalnego wybaczania, siedem kroków radykalnego wybaczania i również trzynaście kroków radykalnego wybaczania. One się między sobą różnią. Ja bym chciała pokazać na końcu naszego spotkania dzisiejszego te trzynaście kroków radykalnego wybaczania, żeby każdy słuchacz mógł sam na sobie sprawdzić i w razie potrzeby dodatkowo odtwarzać z nagrania i jakby cały czas pracować nad sobą. Bo trzynaście kroków radykalnego wybaczania możemy sobie robić sami w każdym momencie i na każdą rzecz, z jaką będziemy się czuć niekomfortowo.
A Małgosiu, a taka technika Ho'oponopono, którą wykorzy- można wykorzystać w radykalnym, znaczy w ogóle przy wybaczaniu, to jest taka technika właśnie te, te, te kilka kroków. Kocham cię, przepraszam, wybacz, proszę, dziękuję.
Tak.
No to jest e, trudne do zastosowania, bardzo trudne.
To jest również jedno z narzędzi, tak, to jest również jedno z narzędzi, które służy nam um, właśnie poradzeniu sobie z jakimiś, w jakichś trudnych sytuacjach, również wybaczanie. I jest to technika, która również działa na innym poziomie świadomości i na innych energiach, dlatego warto ją stosować również bardzo, bardzo często, jak tylko czujemy się w jakiejś sytuacji źle, niedobrze, sfrustrowani albo w jakiś sposób atakowani. Możemy również właśnie zastosować tę technikę Ho'oponopono, powtarzania. Im więcej razy powtórzymy, tym efekty będą jeszcze lepsze.
Czyli właściwie nie mamy innego wyjścia, jak wspomniałaś na początku.
Tak.
Musimy wybaczyć, bo zrobimy to tylko i wyłącznie dla samych siebie.
Tak.
To jest taka może technika właśnie takiego, samolubna <laughs> technika, w sensie, że to robimy to naprawdę tylko dla siebie.
Dokładnie tak. To jest taka technika samowychowania, czyli jakby uczymy się samodzielnie podejmować decyzje na temat swojego życia, na temat swojego myślenia, czyli bierzemy odpowiedzialność za swoje myśli i decydujemy się na to, że my będziemy myśleć to, co my chcemy myśleć, a nie to, czego się jakby, co dostaliśmy w spadku po naszych przodkach, po, po, po różnych innych, w, w ramach różnych schematów wychowania i również Przy przekazie transgenetycznym nasze różne przekonania rodowe nam mogą w pewnych rzeczach przeszkadzać. A tutaj się decydujemy, że będziemy, to my zdecydujemy, o czym i w jaki sposób będziemy myśleć.
No zdecydowanie tak. Zmień swoje myślenie, zmienisz swoje życie.
Tak, w arkuszu radykalnego wybaczania tam jest nawet taki jeden punkt. Moje myśli należą do mnie i tylko ode mnie zależy, co będę czuł. I to jest bardzo, bardzo ważne zdanie i warto je zapamiętać i przypominać sobie zawsze, jeśli ktoś nas albo coś, jakaś sytuacja uruchomi nasze jakieś takie właśnie niezbyt dobre samopoczucie.
No tak, bo podczas kiedy my się zadręczamy, właśnie ta osoba może w ogóle nie mieć takiego samo, nie mieć takiego poczucia i czuć się właśnie w ogóle z tą sytuacją komfortowo, świetnie wręcz można powiedzieć. A my, karząc ją, karzemy siebie, jesteśmy katem dla samego siebie, prawda?
Tak.
Zadręczamy się cały czas, cały czas rozpamiętujemy i to jakby nie ma końca i to nie ma sensu. Właśnie może w takim bilansie strat i zysków, no po prostu są same straty. I mówiąc językiem ekonomii, to nam się zupełnie nie opłaca. Dlatego właśnie wybaczanie jest najbardziej uwalniającą decyzją na drodze do osiągnięcia spokoju umysłu i radości życia. Ale ponieważ jest to bardzo trudne, dlatego należałoby to zrobić pod opieką, że tak powiem, pod kierunkiem właściwie profesjonalisty, który przeprowadzi nas przez ten proces. I właśnie ja Cię teraz, Małgosiu, zapraszam do tego, żebyśmy mieli tutaj taką próbkę takiego procesu radykalnego wybaczania.
Chciałabym właśnie zaproponować Państwu proces trzynastu kroków radykalnego wybaczania. Będzie on polegał na tym, że ja przeczytam, ja będę czytała tutaj takie różne stwierdzenia, czyli dokładnie trzynaście kroków. I w momencie, kiedy będzie taka potrzeba, gdzie ja zadam pytanie, chciałabym, żeby wszyscy głośno i wyraźnie odpowiadali tak. To jest bardzo ważne, bo w tym procesie wtedy angażujemy więcej zmysłów. Więc chciałabym, żebyście wszyscy Państwo usiedli wygodnie, jak najbardziej w komfortowej sytuacji. Można sobie usiąść, można się położyć, po prostu przyjąć pozycję, która będzie dla Państwa jak najwygodniejsza, zamknąć oczy i powtarzać to, co, to, co powiedziałam wcześniej, czyli ja, ja głośno i wyraźnie mówić tak. I teraz zaczynamy. Krok pierwszy. Proszę poświęcić kilka chwil, aby przypomnieć sobie sytuację, która wywołała w tobie bolesne poczucie krzywdy. Opowiedz historię lub opisz sytuację tak, jak ją widzisz. Jest to szybki sposób na to, by pozwolić uczuciom związanym z tą sytuacją wypłynąć na powierzchnię.
Ja teraz zostawiam kilka minut po to, żeby każdy z Państwa mógł sobie właśnie przypomnieć coś, nad czym chciałby popracować. Dobrze. Teraz punkt, krok drugi. Kiedy zamkniesz oczy, zdołasz uświadomić sobie, w którym miejscu ciała mogą być umiejscowione te emocje. Połóż rękę w tym miejscu, jeśli jest to możliwe. Czyli na przykład ktoś czuje na sercu, to proszę położyć rękę na sercu. Jeśli ktoś czuje na, na, na szyi, to proszę przyłożyć dwie ręce na szyję, klatkę piersiową, tam na wątrobie, na splocie słonecznym, gdzie ktoś czuje, na żołądku. I teraz chciałabym, żebyście Państwo to zrobili. Dobrze, krok trzeci. Daj sobie teraz chwilę na to, aby ujawniły się uczucia i wyraź je, jeśli poczujesz taką potrzebę. Nie oceniaj ich ani nie powstrzymuj. Możecie Państwo je wypowiedzieć na głos. Jesteście w zaciszu domowego ogniska albo w miejscu, które jest dla Was komfortowe, więc możecie po prostu mówić też na głos. Teraz krok czwarty. Nawet jeśli nie rozumiesz, jak i dlaczego, czy jesteś gotów otworzyć się na możliwość, że ta sytuacja może być celowa i że Twoje wyższe ja stworzyło ją dla Twojego rozwoju duchowego? Teraz proszę głośno i wyraźnie powiedzieć tak. Krok piąty. Czy zdajesz sobie sprawę z tego, że Twoja złość jest bezpośrednim odbiciem czegoś, co potrzebuje uzdrowienia i że nawet jeśli teraz tego nie widzisz, w tej sytuacji, w sytuacji tej zawarte jest uzdrawiające przesłanie? Tak. Krok szósty. Czy jesteś gotów porzucić swoją potrzebę osądzania sytuacji jako właściwej czy niewłaściwej, dobrej czy złej, nawet jeśli nie wiesz jak i dlaczego, czy możesz po prostu pozwolić, by sytuacja była doskonała taka, jaka jest? Tak. Krok siódmy. Czy możesz otworzyć się na ideę, że martwisz się i denerwujesz tylko wtedy, gdy daje o sobie znać coś w tobie, czemu zaprzeczyłeś, co wyparłeś, czego projekcji dokonałeś na innych i co denerwuje cię w innej osobie? Czy jesteś gotów uznać, że reprezentuje to część ciebie, która domaga się miłości i akceptacji? Tak. Krok ósmy. Nawet jeśli nie masz pojęcia, jaką część siebie wyparłeś, czy jesteś gotów bezwarunkowo ją pokochać i zaakceptować? Teraz, w tym momencie.
Tak. Być może czujesz teraz, że twoje serce otwiera się na tę część ciebie, którą odrzuciłeś. Jeśli tak, powitaj ją z powrotem, uściskaj i bezwarunkowo pokochaj w tej chwili. Krok dziewiąty. Jeśli w sytuację zaangażowane są inne osoby, to teraz jest taki punkt, w którym właśnie jest, mówi o, nie o sytuacjach, tylko o tym, jak czujemy urazę wobec kogoś. Czy jesteś gotów otworzyć się na ideę, że przyciągnąłeś tę osobę lub osoby do swojego życia i że nieświadomie te osoby otrzymują dokładnie to, czego potrzebowały i co pozwala im pozbyć się swojego uzależnienia od bycia ofiarą? Tak, byście wszyscy mogli ponownie połączyć się ze swoją prawdziwą naturą i odzyskać moc, która jest w was. Tak. Krok dziesiąty. Czy przyznajesz, że wybaczając innym, wybaczyłeś sobie? Tak. Krok jedenasty. Daj mi znać, kiedy uczucie, które odczułeś na początku, zaczną ustępować. Kiwnij głową, by potwierdzić, że to się stało i że zaczynasz czuć boską miłość w tym, co się zdarzyło. I powiedz na głos tak. Krok jedenasty. Przepraszam, dwunasty. Kiwnij głową, kiedy historia związana z, moi, z tymi uczuciami częściowo lub całkowicie straci swoją wagę. Być może ledwo ją już pamiętasz. Tak. Krok trzynasty. Wybaczenie jest zawsze zmianą percepcji. Możesz teraz zacząć odczuwać tę zmianę w sobie. Zwróć uwagę na wszystkie odczucia w twoim ciele, które mogą świadczyć o tym, że to się dzieje. Może się to stać dzięki odwróceniu uwagi od historii, której wcześniej dałeś siłę i skupieniu się na prawdzie, która zostaje wyzwolona. Kiwnij głową, kiedy poczujesz, że to się dzieje i gdy dotrzesz do prawdy o tym, kim jesteś. Tak. Tak wygląda proces trzynastu kroków yy, radykalnego wybaczania. Oczywiście każdy musi sobie pomiędzy w tych krokach zostawić tyle miejsca, ile potrzebuje, więc nagranie można zatrzymać i wtedy je w ten sposób wykorzystać. Po takim procesie warto zastosować coś, co pozwoli nam się uziemnić, czyli albo wyjść na chwilę na spacer, albo, albo głęboko pooddychać, tak bardzo głęboko wdech i wydech, żeby ta, ta, ta zjeść coś, co się lubi, na przykład czekoladkę, żeby ten proces się zintegrował z naszym ciałem, żeby to nie było, nie zostało tylko na poziomie myśli i na poziomie energetycznym, tylko żeby się zintegrowało w procesie komórkowym w ciele fizycznym. Więc warto zrobić takie przynajmniej trzy bardzo głębokie oddechy, a tak naprawdę to najlepiej taki oddech Satori, który trwa około dwóch minut, jest bardzo szybki. To jest taki przez dwie minuty. Warto to zrobić, bo wtedy następuje wymiana energii tej negatywnej na pozytywną, którą w sobie w tym momencie odnajdujemy i możemy odczuć wtedy w pełni ten y, efekt tego procesu.
I jeśli nie uda nam się to za pierwszym razem, to taki proces trzeba powtórzyć.
Jak najbardziej. Można wielokrotnie powtarzać ten proces na tę samą osobę, na tę samą sytuację. Można y, robić ten proces na tę samą osobę, ale na przykład na różne sytuacje, jakie się z tą osobą wiążą, albo na tę sytuację, ale na, poprzez spojrzenie z różnej, z różnych stron i z różnych, i z różnej perspektywy właśnie, żeby każdą z tych perspektyw zgodną z naszymi przekonaniami uzdrawiać i uleczyć.
Małgosiu, to może pozostawmy naszych widzów w procesie radykalnego wybaczania, a ja Ci serdecznie dziękuję. Naszym gościem i ekspertem była Małgorzata Mikołajczyk, konsultantka Totalnej Biologii, trener radykalnego wybaczania, mediator. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.
Ja również bardzo dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.